Przez moment dziś w sekretariacie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Świnoujściu zrobiło się bardzo słodko. Poczęstunek przygotowali wychowankowie placówki przy wsparciu profesjonalistów z hotelu Interferie Medical Spa. Tuczące smakołyki powitały gości otwarcia pracowni, w której utrata kalorii jest gwarantowana. Dyrektor Krystyna Makowska powitała gości z Urzędu Miasta i przyjaciół, których zaangażowanie sprawiło, że zaniedbane wnętrza szkolnego magazynu zamieniły się w nowocześnie wyposażoną salę siłowni, gdzie za chwilę zajrzymy. Po kolei jednak. Najpierw dyrektor placówki dziękowała pracownikom Urzędu Miasta, ale szczególnie inicjatorowi powstania szkolnej sali ćwiczeń. Wśród gości zabrakło jednej osoby. Zmarła niedawno, była radna Dorota Mikulska mocno wspierała szkolny projekt. Michał Mackiewicz, kilkukrotny medalista Mistrzostw Polski nauczycieli w wyciskaniu sztangi, od wielu lat prowadzi szkolną salę ćwiczeń, która od dziś jest już nowocześnie wyposażoną siłownią. Na czym polega trening i zajęcia? Gościom tłumaczył to dziś mistrz Michał Mackiewicz.
Że te urządzenia yy, nadają się na, dla najmniej sprawnych dzieci i one bardzo je zawsze lubią. Yy, są bezpieczne, nie obciążają żadnych stawów, a jednocześnie dają taką możliwość i poczucie, że dzieci, które ćwiczą, yy, no czują się dobrze, tak? Bo jednak siłownia teraz jest na topie, nie każdego stać, nie zawsze rodzic ma taką wiedzę i jakby zaufanie, że może wysłać swoje dziecko yy, i nic się nie stanie, że to jest bezpieczne.
Jaka była silna motywacja wszystkich osób, żeby stworzyć takie miejsce, które bezpłatnie świadczy usługi dla młodzieży.
Tak, właśnie.
I to takie usługi, które w tej chwili są bardzo na topie.
Nowa siłownia wyposażona jest nie tylko w nowoczesny sprzęt do ćwiczeń. Jest tu także salka wypoczynkowa z napojami oraz toaleta z łazienką.
Panie Michale, jesteśmy w pomieszczeniu, które, jak usłyszeliśmy, było jeszcze niedawno ruinką. Skąd w ogóle pomysł na to, żeby w takim ośrodku postawić na no, taki mocny rozwój fizyczny wychowanków?
Rozwój fizyczny potrzebny jest każdemu, a my zajęcia prowadzimy w ośrodku od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli od zeszłego stulecia. Pomysł był tylko taki, żeby pomieszczenia, które już nie nadawały się do tego, żeby w nich prowadzić zajęcia z młodzieżą, żeby znaleźć inne miejsce. I właśnie tutaj, w miejscu, gdzie był magazyn gospodarczy, Pani dyrektor podjęła decyzję, że będą one dobre do przeniesienia i tak się faktycznie stało.
Na pana y, koszulce symbol, no właśnie czego?
Tak, jest to symbol Wrocławskiego Stowarzyszenia Wyciskania Wielokrotnego, yy, którego ja jestem członkiem, jestem też sędzią wyciskania wielokrotnego i zawodnikiem. Startuję od dziesięciu lat
Powiedzmy nieskromnie mistrzem.
wicemistrzem, bo wielo... pierwszego miejsca nigdy nie zająłem, ale w Mistrzostwach Polski Nauczycieli i w Mistrzostwach Polski w wyciskaniu wielokrotnym często byłem no, na takich miejscach na podium.
To jest wyczyn, można powiedzieć.
To jest rekreacja ruchowa, bo wyciskanie wielokrotne zazwyczaj odbywa się w takich konkurencjach jak waga ciała, połowa wagi ciała, sto kilo yy, lub pięćdziesiąt kilogramów.
A tutaj
To jest taki ciężar, który może wycisnąć każdy i takie zawody prowadzimy w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, yy, na które zapraszamy z kamerą. Zawsze w sobotę między dwunastą a czternastą.
to już niedługo.
Są to zawody rekreacyjno-ruchowe, a jak nazwa wskazuje, są to zawody dla każdego. Sztanga jest od dwóch kilogramów. Można przyjść z dzieckiem, można przyjść z dziadkiem i babcią i oni też będą mogli wziąć udział. Bardzo proste reguły, dwie minuty czasu, przemiła atmosfera i ciekawe nagrody. I wrzut do puszki.
Na wyciskanie dla WOŚP będziemy musieli jeszcze zaczekać przynajmniej dwa miesiące, ale siłownia przy ulicy Piastowskiej zaprasza już od dzisiaj i to zaprasza nie tylko wychowanków tej placówki.
Jest to kolejna oferta naszego ośrodka, ponieważ postawiliśmy już od dawna na rozwój fizyczny naszej, naszych dzieci i młodzieży, zajęcie ich popołudniowego czasu. Opiekujemy się nimi do południa, prowadzimy z nimi lekcje, a po południu właśnie oferujemy szereg różnych ciekawych zajęć, kółek. Natomiast taka, takie miejsce jak mini siłownia pozwala, żeby dzieci też mogły na miarę swoich możliwości korzystać z miejsca, gdzie to popularnie jest, popularne jest i bardzo modne wśród młodzieży i dzieci. Dlatego postanowiliśmy właśnie, że dołożymy wszelkich starań, żeby takie miejsce powstało. Z naszych usług dotychczas, ponieważ prowadziliśmy takie zajęcia na sali gimnastycznej, korzystało wielu absolwentów, rodziców, dzieci, młodzieży i osób z zewnątrz, które przychodziły na dwie, na dwie godziny podziałem na grupy i, że tak powiem, z braku miejsca już nie mogły tych, nie, więcej osób nie mogło przyjąć, ale zapotrzebowanie jest bardzo duże. To dlatego, że mamy profesjonalistę, który prowadzi takie zajęcia, to dlatego, że mamy miłą atmosferę, Zajęcia są też bezpłatne i staramy się wspomagać dzieci i młodzież w rozwijaniu aktywności ruchowej, żeby mogły czas spędzić inaczej niż przed komputerem i telefonem, więc mamy zapotrzebowanie duże.
Na koniec powiedzmy jeszcze o tym sprzężeniu edukacyjnym i rozwoju fizycznego, bo to jest, rozumiem, takie właśnie, taka właśnie idea.
Dokładnie. Staramy się, żeby poza rozwijaniem swojej tężyzny fizycznej dzieci też i młodzież uczyły się kulturalnych zachowań, gry fair play, żeby sobie wzajemnie pomagały, rozumiały też słabości innych, żeby wiedziały, że nie wszyscy musimy być czempionami, ale jednak dbamy o siebie i na miarę swoich możliwości rozwijamy właśnie swoje i zainteresowania, pasje i zdrowie. Przede wszystkim dbamy też o zdrowie. Także to jest taka forma też edukacji jednocześnie. Ponieważ bardzo mi zależało na tym, żeby to miejsce spełniało wszelkie wymogi sanitarne, wszelkie wymogi zapewniające dzieciom bezpieczne, bezpieczny tutaj pobyt i żeby to wszystko było formalnie przeprowadzone, ale jednak bezkosztowo, tak bym to powiedziała, to starań trochę było, natomiast no, znalaz-, znalazły się osoby bardzo tutaj z nami współpracujące, rozpoczął taką swoją właśnie tutaj takie wsparcie przede wszystkim pan Jacek Antczak, który wtedy był naczelnikiem w Urzędzie Miasta od Wydziału Zieleni Miejskiej. Później ten projekt, nasz pomysł wspomniał panu Michałowi Garbosiowi, który też powiedział, że się zaangażuje. Były różne przeszkody, ale pan Michał Mackiewicz, pani Dorota Mikulska i ja nie poddawaliśmy się i poszukiwaliśmy takich osób, które nam pomogą i pan prezydent Roman Kucierski, jak się o tym dowiedział, kiedy przejął swoją funkcję, to tak wziął sprawę w swoje ręce, że od właściwie września do dzisiaj mamy gotową, piękną salę. Pani Gabriela Flizniśkiewicz, obecnie sekretarz miasta, też nas wsparła finansowo i to było takie wsparcie największe. No i oczywiście sponsorzy, Czempion Akademia i tak dalej, więc ci wszyscy, którzy Państwa prowadzą też siłowni, wiedzą, co jest ważne i potrzebne. I dzięki tym osobom dzisiaj tu właśnie się znajdujemy. Jeśli, jeśli ktoś, szczególnie z dzieci, młodzieży, chciałby tutaj pod kierunkiem naszego pana profesjonalisty Michała, trenera, jakiejś konsultacji, skorzystać z jakiejś konsultacji albo po prostu przyjść i poćwiczyć, to serdecznie zapraszam. To jest szczególnie skierowany do młodzieży i uczniów projekt z terenu naszego miasta, ale też rodzice, jeśli chcą zobaczyć, jak tu u nas jest, może dzieci wtedy chętniej wyślą do nas, to zapraszamy.